Cześć, kręcimy ten filmik na potrzeby sklepu flytoy kropka p l. Dzisiaj zaprezentuję Wam Hubsana. Jest to model cztery X, a dokładnie H sto siedem L. Tak wygląda pudełko. Tutaj mamy logo. Tutaj coś takiego. Pod spodem ostrzeżenie, nic szczególnego. I teraz pokażę, co jest w środku. W środku mamy blister z całą zawartością zestawu. Tak to wygląda. I tutaj mamy jeszcze coś takiego jak instrukcja obsługi w postaci książki. Warto się z tym zapoznać, kto w ogóle nie miał do czynienia z takim urządzeniem. I tutaj jeszcze dodatkowo mamy ważne informacje. Dobra. Sam blister chowa takie rzeczy jak eee, tutaj mamy quadro, bateryjka. Tutaj mamy kabelek, który podłączamy do bateryjki i ją ładujemy. Cztery zapasowe śmigła i pad. Tak to wygląda. Może na samym początku krótko o instalacji mm, baterii w dronie. Z pozoru bardzo prosta czynność, no nie do końca jest taka prosta. Trzeba zwrócić uwagę na to, żeby baterię dosunąć zupełnie do końca. Jeśli będzie ona pewnie siedzieć, dron nie będzie, będzie poprawnie zachowywał się w powietrzu. Jeśli ona będzie lekko wysunięta do tyłu, będzie go po prostu znosić i, i będziemy musieli go e, dodatkowo kalibrować, albo będzie go tak znosić, że po prostu go nie wykalibrujemy. Ok. Mamy tutaj jeszcze śmigiełka. Śmigiełka mają swoje oznaczenia A lub B. Generalnie jest to bardzo ważne podczas e, gdy będziemy śmigiełko zmieniać, z tego względu, że jeśli zainstalujemy w miejsce A skrzydełko na przykład B, to automatycznie dron też będzie e, zachowywał się w powietrzu tak, jak nie powinien się zachowywać. Ok, to tyle jeśli chodzi o taki tytuł wstępu. Generalnie w tej chwili może uzbroimy sobie pada. Pad jest zasilany czterema bateriami e, trzy razy A. W tej chwili je zainstaluję. Ok, jeszcze jedna bateryjka. Tutaj musimy Pewnie ją włożyć. Ok, wszystko jest gotowe. Yy, dobra, uruchamiamy pada. Początkowo była czerwona dioda, która zmieniła się na zieloną. To oznacza, że w tej chwili urządzenia są sparowane i dron jest gotowy do lotu. Yy, diody się ustabilizowały i w tej chwili świecą się na stałe. Dobra. Yy, to jest manetka gazu. Opuszczamy ją na dół. W tej chwili ona jest w stanie spoczynkowym, czyli na zero. Jak dodam sobie gazu, to dronik już sobie wariuje. Mm, tutaj mamy prawo i lewo. W tej chwili, e, dobra, tak jest do przodu. E, diody nas informują, gdzie mamy przód, e, a gdzie tył tego urządzenia. To jest bardzo ważne, ponieważ jeśli obrócimy go sobie w tą stronę, to na przykład e, mamy teraz lewo i prawo na odwrót, tak? Dobra, tutaj mamy możliwość obracania drona wokół własnej osi w ten właśnie sposób, w prawo bądź w lewo. Tutaj mamy do przodu, do tyłu, lewo i prawo. A tutaj, tak jak wspomniałem, wokół własnej osi się obraca. Yy, dobra, na samym wyświetlaczu mamy jeszcze takie prostokąty. Są to cztery prostokąty, w których są jeszcze takie mniejsze prostokąty. I one odpowiadają za kalibrowanie e, każdego z silników. Jeśli będzie e, nam znosiło e, drona w którąś ze stron, to po prostu tutaj sobie na tych klawiszach e, te silniki kalibrujemy i odpowiednio ustawiamy. Mm, dobra, generalnie jeszcze mamy tutaj tryb ekspert. Żeby uruchomić tryb ekspert, wybieramy sobie ten klawisz. Teraz dioda sobie pulsuje naprzemiennie z czerwoną i mamy tutaj tryb ekspert. Widać tutaj jest. I w tej chwili dron jest bardzo, bardzo czuły. Generalnie trudniej mm, się po prostu w tym trybie steruje. On jest bardziej zaawansowany i tutaj już trzeba mieć pewne oblatanie, żeby to ogarnąć. Dobra, wyłączam ten tryb. Yy, I w sumie to chyba tyle, jeśli chodzi o, o, o tego pada. Możemy go sobie delikatnie unieść. Widać, że w tej chwili trochę go znosi. I to wszystko właśnie, właśnie trzeba, trzeba odpowiednio e, skalibrować. Mm, generalnie na samym początku warto jeszcze dotrzeć silniki, czyli generalnie włączamy sobie tak leciutko, żeby po prostu go rozhulać, bo jeśli damy pełne obroty, to po prostu one mogą się zatrzeć, a tego byśmy nie chcieli. Dobra. I to tyle, jeśli chodzi o ten model. Dziękuję Państwu za oglądanie, zapraszam do lajkowania i subskrypcji, a pod filmikiem znajdziecie Państwo link do Facebooka. Dzięki.